Film zawiera przekleństwa, tylko że w większej ilości niż poprzednie. Oglądasz na własną odpowiedzialność.
Kurwy.
Nie, spadam z góry!
Uważaj, ja też, ja też, ja też, kurwa!
<laughs>
Uwaga, nie!
Ej, nic się nie stało. Jakim cudem ty schodzisz po tej górze?
Idziemy do tych drzwi, kurwa.
Dobra, chodź. A to jest fire exit.
Chuj mnie to wchodzi, wpierdalamy.
Dawaj, dobra.
O kurwa.
O kurwa.
Można przejść, to można przejść po prostu normalnie.
Nie, nie, uważaj, kurwa.
Ej, Kubek, Kubek!
Ja tego...
Kurwa!
Co? Co? Co kurwa?
Ja pierdolę!
Coś tak tupało, coś tak tupało!
Co tam jest, kurwa, nie? Ja tam idę, pa! O kurwa.
Ej, co wy kurwa, co wy?
Co tam jest? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
<laughs> No co jest kurwa? Co?
Świńska kurwa Daria Pająk, nie?
Co tam jest? Co tam jest?
Ja pierdolę, co to jest kurwa? Co to jest?
Co to jest? Ja mam łopatę, ja mam łopatę. Ja mam łopatę.
Idzie, idzie, idzie!
Jest szansą, jest szansą!
Spierdalaj! <laughs> Aaaa! Co to kurwa?
Chodź, odniesiemy.
To chodź.
A patrz, oni zanoszą to sobie. Uważaj, tam jakiś śmieć.
Już mi łeb boli od darcia mordy.
Ale się wystraszyłem, kurwa, to gówno.
Ja też się przestraszyłem tego skurwysyna, jeszcze potem za nim był jeszcze jeden skurwysyn.
Siema. Gdzie wyjdziecie?
Jo, masz kostkę Rubika.
Kurwa.
A możesz ją
My idziemy do nich.
No.
ułożyć?
Nie.
Kliknij B.
Nie mogę, no.
Dobra, nieważne.
A kliknij G.
Nie, nie oddam ci jej.
<laughs> No proszę, chcę ją ułożyć.
A gdzie idziecie?
No nie wiem, do nich.
My idziemy do entrance.
Po co?
A nie wiem, bo oni... No zbiera złom, kurwa, a co?
No ale wszystko już chyba zebraliśmy, czy nie?
No nie, tam jest chuj dużo tam jest.
No właśnie nie wiem. Dobra, idź odłożyć, chodź z nami. Tam jest jeszcze skurwiel taki, jeden, więc trzeba go zajebać.